Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Gruby, a to będzie odcinek ze Slay the Spire. E, Kiedyś już miałem do czynienia z tą grą, nie jest... ale dużo się pozmieniało, chyba w ogóle wyszła pełna wersja, są widzę, że cztery postacie, ja grałem w jakiś tam early access, co były trzy postacie, więc prawdopodobnie troszkę się pozmieniało, nie śledziłem zmian, a także z chęcią się dowiem. Z chęcią się dowiem, co, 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 czy coś się pozmieniało, także zobaczmy. Dotrzyj do bossa, aby otrzymać więcej błogosławieństw. Eee, w następnych trzech walkach mają jeden punkt życia. Nie, no biorę sobie maksymalnie osiem. I sprawdzamy, tu się jakaś trasy planuje, z tego co pamiętam. P P. Przeciwnika elitarny jest z rogami, dobra. Eee, tu już będzie handlarz na starcie. Tu będzie relikt. Możemy sobie spróbować tym handlarzynom, zobaczymy. Dobra, oni mają... Ten przeciwnik zadaje pięć obrażeń, tak, to wiadomo, ale tu przy ataku w pozycji blok, dobra. Czyli jak mu zbiję, to dostaje pięć bloka. Czyli robimy it. To daje pięć bloka, a ten zamierza rzucić na siebie negatywny, dobra. Czyli jeszcze mamy jedną, rzucę tak, koniec tury. Jemu zejdzie tura, ja prewentuję obrażenia. cztery, dobra, czyli to go zabija. Tu ściągam bloka i rzucam sobie i dostanę tylko za dwa. Dobra, dobra, jeszcze talia, wiadomo, nie ma kart podblokowywanych, bo nie jest poprzechodzonych do bossów. Na pewno karty nowe jakieś też fajne doszły. Wszystko będziemy sobie testować. Leczę się z pasywki, dobra, wszystko wiem. Karta do talii. dwanaście obrażeń, dwa punkty słabości. Fajna karta, za trzy punkty będzie trzy razy losowym przeciwnikowi. Bardzo fajna. Przecież karta jest też... Z kubki też jest fajna. W ogóle trzy polską wersję dali. Nie spodziewałem się. Dobra. dwanaście i dwa słabości, czy trzy, trzy razy, czy dziewięć obrażeń łącznie, a tu dwanaście, dobra. Mm, idziemy do pytajnika. Sprawdzić, co się kryje. Idąc wzdłuż wyjątkowo długiego korytarza, zauważy banana, pączka oraz pudełko. To pamiętam, to był taki moment. Każdy z nich lewitujący w powietrzu. Nie po nakładaniu się na uważa, że zwisają one w ci.
Nie wiem, czy to trzeba czytać w ogóle, bo ja cichy chikot, co robisz? Przywróć dwadzieścia... Aha, tu mówi, co mi zrobi. Maksymalnie pyży, otrzymujesz jeden artefakt, otrzymujesz klątwę żal, co robi? Na koniec tury utraci ilość żywną ilość twoich kart w ręce. Wezmę sobie max punkty życia. Zobaczmy, co u handlarzy. <coughs> Przepraszam was za to kichnięcie i dziękuję za wszystkie na zdrowie pojawiające się w komentarzach. Potki. Na to mnie nie stać. Mogę kupić psioniczny atak. Wow. Ona się skaluje w czasie gry. Dobra, dobra. Kiedykolwiek stracisz wynik zagranej karty, zyskaj jeden punkt siły. Pewnie to jest do jakichś combo decków, ale jeszcze mam za mało kart. Podwajam blok. Dwa punkty siły pod koniec utrać, to jest dobre. Możesz wybrać zagranie tylko jeśli pozostałe karty w ręce są kartami ataku. Zadaj czternaście obrażeń. To jest dobre, jak się pousuwa bloki. Ale wziąłbym tak. I idziemy walczyć dalej. O. Zrobiłbym tak. I w tego cyk. Yc. Osłabionko. Yc. Kruchość, dobra. Tamten nie żyje. Ten jeszcze przeżyje, koniec tury. Dostaje kolejne, kolejną kruchość, ale to mi nic nie robi. On będzie chciał mnie uderzyć za osiem, ale nie będzie miał takiej okazji, bo go dobijamy. Karta do talii. Eteryczna, nie wiem co to znaczy. Eteryczna, że ta karta będzie w twojej ręce pod koniec tury zostanie wykluczona. Wykluczone karty są usuwane z talii do końca walki. Aha. Czyli to po prostu trzeba zagrać, jak już masz na ręku. Naucz jeden punkt na wszystkich przeciwników. Dobra, zagram pod te ciosy w gardło może. Lecimy dalej się bić. Szykuj się do walki. To jest elita. Wzmocnienie będzie sobie używał, dobra. Gramy tak, gramy tak i gramy tak w takim razie. Kaka. Aha, on stakuje siłę. Dobra, zostało mu jeszcze siedem hapsa, on mnie walnie za cztery.
A ja go dobijam. Dobra, i się leczę za sześć z pasywki. Proste, proste. Samozapłon, natarcie, podwójny zysk. pięć punktów na za obrażenia, no twojego nie. To jeden przeżyty i pięć, sześć. Dobra, biorę sobie to. Pytajnik, heala nie potrzebuje, dwie walki i pytajnik. Dwie walki i pytajnik, bo heala nie potrzebuje. Kieszonkostwo on ma, dobra, on kradnie golda z tego co tam jakoś jarzy i mocno bije, więc... Cykens, pykens, cykens i cykens, dobra. Która przeciwniczka? Ten mnie osłabi, to ten mnie strzeli za więcej. Jeszcze kradnie pieniądze. No dam. Dobra, jeszcze nie chcę uciekać, tamten jeszcze mnie nie bije. Straciłem już dziesięć punktów życia, więc... Tam gdzieś ognisko za dwie walki, więc w porządku. Do tego czasu to powinniśmy wytrzymać na spokojnie. On ma cztery, więc to go dobija. I w tego możemy już zacząć wjeżdżać. Mogłem sobie blok w sumie rzucić i sprewentować te sześć. Dostanę to na rękę od razu? Nie, dobra. Pyk. I pyk. Nie najgorzej, sześć. To co mi ukradł, to zdobyłem. Zadaję sześć obrażeń, zadaję dodatkowo dwa punkty obrażeń za każdą kartę zawierającą w nazwie uderzenie. Naucz trzy punkty słabości na wszystkich przeciwników wykluczenie. Dobra, bierzemy to. Trzeba trafić jakiegoś merchanta i pousuwać karty i powzmocnić tamte, więc na to byśmy teraz zbierali pieniążki. Ile? osiem? Kogoś to mogę zabić? Nie, a dwa razy sześć już mogę kogoś zabić. I kogoś osłabić. Muszę też trochę poblokować. Dobra, zabiję. Powinienem zabić tego, co najwięcej bije, a jestem w stanie go zabić, czyli tego. I strzelić w tego. Teraz poprzyjmować na papę. Tak się czasami zdarza. Trzy punkty cierni, to może na bossa sobie zostawię. Tą kartą zabijam tego. Po siedem, czyli tą kartą zabijam tego. A tą kartą zabijam tego. Dobra, i udało się uniknąć obrażeń w tej turze. No dwanaście to powinienem być w stanie być w stanie zadać jedną turą. Tak jest. Nawet z osłabionkiem jakimś tam.
Hmm. To mi się nie podoba, zadaje obrażenia, nie? Dziki szał, obrażenie. Dobra, ten dziki szał, bo on się będzie... Im dłuższa walka, tym się będzie bardziej kombował, to może się przydać na bossa, ale to trzeba mieć mniejszy deck. Niebieski humanoid z złotym hełmem podchodzi do ciebie nieustannie się uśmiechając. Witam, przyjacielem klerykiem, może zainteresuje cię moje usługi. Za pięćdziesiąt golda usuwa kartę stali. Tam sobie usunął jakąś. Trochę tych bloków. Czy to było aż warte pięćdziesiąt golda? Nie wiem. Skrzynia. Gdy stracisz przy po raz pierwszy w walce, dobierz trzy karty. A, nie, jasne. sześćdziesiąt sześć, tam jest jeszcze ognisko. Pójdę ogniskiem, żeby sobie przypomnieć, co w ogóle można robić na... Albo przywrócić, albo ulepszyć. Mogę przywrócić dwadzieścia siedem H P. Czyli na fulla się jakby, albo ulepszyć kartę. Trzeba chyba zacząć ulepszyć troszkę karty. To będzie biło czternaście. To będzie biło... Aha, tu się zwiększał ta pasywka. Tu dostaję cztery siły natury. Dobra, to ja bym to sobie ulepszył. I idę walczyć. Nie wiem, czy elitę chcę, czy wolę nie ominąć. Dobra, on się będzie dzielił, jak mu zadamy tam wystarczającą liczbę obrażeń, albo nas czepnie. pięćdziesiąt procent więcej, czyli tu zadam czternaście, tym zadam osiem. dwadzieścia dwa, nie zjadę mu połowy. Ale no chyba nie ma co się też defensywnie blokować. Trzeba trochę przyjąć na mordę obrażeń. Najwyżej pójść do ogniska w następnej turze. Może to mieć... Może to mieć sens. Na pewno to. E, dziki szał, żeby już zszedł. Na pewno podwójne uderzenie i na pewno tak. O, zabiliśmy go, zanim się zdążył rozdzielić. Umiejętność kosztują zero, kiedykolwiek zagrasz kartę umiejętności, zostanie ona wykluczona. O, nie mam chyba dużo umiejętności.
Czy obrażeń zajdę tylko dwa punkty obrażeń za każdą kartę do ręce. Może sobie na drawka zagram. Aha, bo jak pójdę do ogniska, to już będę, ale się uleczę i ulepszę kartę. Dobra. Na przykład znalezienie martwego podróżnika. Ktoś ukradł mu spodnie, tylko jego pancerz i twarz zostały osmalone przez ogień. Mimo tego, że nie masz szansy, nie masz zamiaru dowiadywać się, kto go zabił. Dobra, tylko dwadzieścia pięć procent, że bestia powróci. Ej, tarni przeciwnicy mają dwadzieścia pięć procent mniej pyzy. O. No walcz w takim razie. Yy. Zagramy tak. osiem albo czternaście. To zagramy tak. I koniec tury. No, mi będzie dodawał te gówno karty do talii. Dobrałem karty, bo dostałem obrażenia, to z którego? Z tego trinketu chyba. Dobra, trzeba to dobrze. Tym mogę zadać czternaście, tym dwanaście. Na pewno chcę dziki szał zagrać. Dobra, zabijam tego. Dzikim szałem atakuję w tego. I tym atakuję w tego. I kończę turę. Mogłem się nie przewijać, bo mam te nie, nie... No, może ten draw nie był najlepszy. Bo mam te oszołomienie powrzucone do talii, ja zaraz będę dobierał. No właśnie, zaczynają dochodzić oszołomienia. dziesięć to w tego. sześć, dwanaście. Dobra, jednego obrażenia zabraknie, żeby go zabić, więc i tak trzeba będzie przyjąć damage na papę. No i teraz to już obojętnie czym dobijamy po prostu. Zadaj pięć kartę do ręki. Dobra, daj te podwójne obrażenia. Idziemy się wyleczyć teraz. Idziemy do pytajniczka, zobaczyć co się dzieje. Ślepy zaułek, odwraca się, że nagle spada ścianę skręcone z trzech stron, wyłania się twarzy i mówią: zapomnij o czym wiesz i mówią, jeśli chcesz nie, ominąć, musisz się rozwinąć.
Usuń kartę, podejmij kartę. Podmień albo ulepsz. No to ulepszę. Ulepszę. No to dziki szał może potwierdź. I odejdź. Idziemy. Spanko, żeby być na jak największej liczbie H P. Co chyba pierwszy bosik. Ja go pamiętam, coś robi. Po przyjęciu dobra, zmienia się na tryb defensywny. Ta, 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 coś było takiego. Że go tam trzeba było łoić. Za dwadzieścia cztery. To nieźle. Dobra, i tylko uderzenie. Koniec tur. Ten przeciwnik zamierza zadać dziewięć punktów obrażeń, tak? Gdykolwiek zagrasz kartę ataku, otrzymasz trzy obrażenia. No trudno. On chce mi bić za dziewięć. To ja bym sobie sprewentował pięć. Skończył turę. Dobra, i tylko cztery dostałem. No tu wiadomo, cios w gardło, uderzonko, koniec tury, brak filozofii. O. Teraz tak, fleksik, podwójne uderzenie, pyk i jakiś bloczek. Koniec tury. Dobra, trochę przyjęte. Nie da się ukryć, że zostało trochę przyjęte na papkę. Tyk i cykens pykens, dobrze. On po trzy będzie teraz te torny dawał. Tak, i to na pewno. I koniec tury. Dobra, i dostaję za sześć jeszcze. To bardzo w porządku. Fleksik. Uderzonko. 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 Koniec turki.
To zada dziewięć i sześć, czternaście, a to zada dwanaście, ale zada słabość. To zada dwadzieścia cztery, więc jakby no-brainer. Teraz to. Blokuje czy dwanaście? Blokuje, niech będzie siedem z tych dwunastu. Chociaż mogłem zagrać, żeby go zabić w następnej turze. Kurde, jeszcze ma dwa H P. Dobra, to jest chyba zrobiony. Coś tam się udało. Płynny brąz, trzeba chyba zużyć karty. Trzy punkty max spyży. No może i tak. Jeszcze artefakt. Zyskaj staminę na początku każdej tury. Pula kart na ekranie wyboru jest zmniejszona o dwie. Nie. Zyskaj staminę na początku każdej tury. Nie możesz jej już ulepszyć kart, bo nie. Podwójne efektywność potek. Najlepszy z najgorszych. No co mogę powiedzieć. Akt drugi miasto. Mhm. To są artefakty. Tu wiadomo ogniska. Najbezpieczniej to chyba będzie tędy iść sobie prawą stronką. O nie, ta kulka. Pamiętam, że ona była denerwująca. I pyk. I podwójnym uderzeniem. Kurde, jeszcze ma sześć H P mu zostało. On mnie za dwadzieścia bije. Wiedziałem, że ta kulka jest denerwująca. No trochę mnie zbił ten kulacz. Co lepiej nie że przeciwnik ma nałożoną wrażliwość, zyskaj staminę i dobierz kartę.
Może to sobie pod combo na ulepszanie. Tylko mało ogń, co nie, te też były jakieś dziwne. One coś robiły, jak były w powietrzu. jeden razy pięć, czyli tego się trzeba pozbyć. Ale no nie ma jak ewidentnie, nie? Dobra, tu mu zadam dwanaście, a dwa razy za jeden mu zadam szesnaście. No, to jest wykluczone karty, wow, ale pododawali. Niesamowite, niesamowite. Dobra, fleksik. Dobra, i jeszcze jeden mnie nie będzie bił. Tamten trochę bolał. Dobrze. I teraz tak. Dobra, robimy to. Ten mnie za cztery, tamten jest stunet. Podwójne, podwójne i zwykłe. Dobra, to tak, zwykłe. Co się stało? Koniec tury. Coś poszło ewidentnie, nie, nie tak. I ten mnie za cztery. Fleksik. Uderzenie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Robimy to. No ma trzy H P, czyli już powinien być... Powinno być po nim. dwadzieścia, miksturka. Wypij, wyrzuć, miksturka, karta. Kurde, obie dobre były. Patrzymy, co w pytajniku. Hmm.
No to zamiast tego owada. Odejdź. Co to robi? Może być. Ua. Ua, to nie będzie takie proste. Koniec tury. Został na trzy H P. Teraz ja dostaję osiemnaście obrażeń. O, wszedł amok, jest fleksik. Okej, okej. Na pewno gramy fleksik, na pewno gramy amok. Na pewno zagramy to. I jeszcze mamy trzy. Zagramy tak, zagramy tak i zagramy tak. I koniec tury, dobra. I dostaniemy tylko za cztery, więc nie najgorzej. No ale już pomału powinniśmy się zacząć leczyć. Dobra, podwójniak, podwójniak i armor. No dostaniemy za siedem, ale dostaniemy nadal. Kurde, teraz za piętnaście. Dobra, trzeba się trochę bunkrować za tarczami i w następnej turze powinniśmy go zabić. To już boli. Teraz za osiemnaście. Dobra, udało się. Wybierz jedną na trzy karty umiejętności, daję do ręki w tej turze, kosztuje zero.
Dobierz sześć kart, dobra, tą wyrzuć, tą bierz. Ła. No daj tego amoka. Muszę do ogniska jak najszybciej, więc tędy. Otwierasz do listy, kiedy zagrasz trzy karty umiejętności podczas jednej tury, zadaj pięć punktów wszystkim przeciwnikom. Nie wiem, czy ja gram kartę umiejętności. Chyba gram kartę ataku. Mm, dobra, chyba, chyba przegrywanko. Tak mi się coś wydaje. Ten prewentuje i ten prewentuje, więc to nie ma co. Coś w gardło na piłeczkę. Nawet mu armora nie, nie zbijam. Fleksik. Uderzonko. Dostaję za dziewiętnaście, więc jest jakby armorek. To mnie za dziesięć, mam siedem H P, jest chyba przegrywanko. Amoczek. dziesięć razy dwa, ta. Ta, ta, ewidentnie jest przegrywanko. sześć, a to dwa, dwanaście. No to bije dziesięć. Więc jakby no nie udało się. No dobrze, ale pierwszy boss padł. Nie najgorzej. Zawsze mogło być gorzej. Pokonany piętra dwadzieścia trzy. Ponad połowa do pierwszego ulepszenia. P dziewięciu przeciwników. Tylko zabiję? A, i odblokowana nowa postać. Tamta była moją ulubioną zawsze, ale czy nadal nią będzie? Zobaczymy. Przekonamy się w kolejnym odcinku. To w tym wszystko. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Pou. O, gdzie to się teraz stopuje? Jeszcze tutaj coś tam jakieś szacher machery. Eloszka.